Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Adrian, witam was. Jedziemy do Agrosieci, pięćdziesiąt kilometrów ciągnikiem. No, trochę daleko. Jedziemy, wreszcie będą zakładać nam klimatyzację. Czwartek, piątek, tak jak mówiłem. E, pięćdziesiąt kilometrów to jest około chyba półtora godziny jazdy. No i zaczęło coś padać, coś popadało. Chwilowy deszczyk taki, dziesięć piętnaście minut, ale taki fajny był. Ja będę musiał się tłuc ciągnikiem przez miasto, bo obwodnicą nie wolno. Nie chcę go piłować na pełnych obrotach, bo wir w baku jest. Kto ma John Deere'a, ten wie. No kto ma ciągnik, to wie. Nie tylko John Deere, nie? No to ja nie będę wam nagrywał całej trasy, nagram coś jeszcze, jak będę jechał przez e, Słupsk. To wtedy zobaczycie sobie, jak to wygląda przejazd przez Słupsk, kawałek, urywek, a resztę vloga będzie prowadzona w Agrosieci już. Jesteśmy w mieście, w Słupsku. No już połowę Słupska przejechaliśmy. No i strasznie, strasznie niewygodnie się jedzie bez tura. Dawał te obciążenie na przodzie. <clears throat> Jakby miał na tuzie jakiegoś klocka, tak się jeździło. Mi się wydaje, że jeszcze przy dużo powietrza jest z przodu, jak i z tyłu, do takiej jazdy. O, dziesięć sekund mamy, no to chyba zdążymy, nie? osiem, siedem, ale tam już chyba nie zdążymy. Nie, no tam też musimy zdążyć, mamy piętnaście sekund. Jedziemy na Gdańsk. My już przejechaliśmy Słupsk, widzimy się dopiero w Agrosieci. Ile tutaj nam zajęło? Nie wiem, godzina dwadzieścia, godzina trzydzieści chyba jazdy. Te pięćdziesiąt klocków. No ale widzicie sami, że go nie piłuję na dwa tysiące czterysta, tylko tam jadę dwa tysiące trzysta. <laughs> O, jakaś ciężarówka jest. Jedziemy zaparkować do środka. Jest i mechanik.
Gdzie ja mam stanąć?
Wskaź go tutaj. Eee, tu się wstawicie mi, nie? Bo jutro przyjedzie przegląd suwnicy i tu musimy kurwa podnośnik jeszcze przyjechać, nie? Bo jutro robię mu udać suwnicę, także żebyśmy tu gdzieś się tak z boku, żebyśmy mieli tu jakieś możliwość manipulacji, nie?
To jest firma, na wymianę przyjechałem. Dobry. Dobry.
Światełka. Słuchaj, y...
No, no, no.
cofnij nim tu tak tyłem.
Tak?
Tak.
Tutaj na te pole, czy pomiędzy?
Tak pomiędzy. Tak pomiędzy, żebyśmy dookoła mieli... Aha, bo z tamtej strony koło będziemy ściągać. To przodem wjedź.
No.
Tutaj.
Przodem? Dobra.
Tak, przodem. Przodem wjedź, bo z tej strony koło będzie.
To i tak chyba maskę będziemy odkręcać, nie? Całkiem ściągać. Nie, nie, nie.
Nie, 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 nie ma sensu, nie?
To siedzenie trzeba wziąć, nie?
Ja tutaj się na roboczo ubrałem, mówię, pomogę coś tam.
Nie no, dobrze, no. Wszyscy będą to robić, jak to No tak.
Tak?
Też idę się przebrać i działamy.
Tutaj będzie, tak? To, to, to.
A co wy macie za pasek tu założony taki?
A taki, taki nietypowy. Ile powinno być e, ciśnienia w oponach, jak się jedzie bez tego, bez obciążnika, bez tura? jeden osiem za dużo, nie?
To wiesz, no za dużo, jeden osiem.
No ja mówię tacie, kurde, a on...
Ale jeden osiem to jest jeden cztery, tak nie?
jeden cztery, nie?
No.
Będę musiał popuścić, to tutaj u was popuszczę. Nie da rady jechać, masakra. No jak żaba, no.
Podskakuje cały
Nie ściągniemy go?
Nie, ciężko będzie, wiesz, bo to jest...
Taki jeszcze, no...
Zajście jest, nie? To...
Kołnierzyk.
Tak. Trzymaj wętletu.
Tu trzeba będzie ściągać tę osłonę, nie?
Czy tutaj fotel, nie? Tą podstawę od y, joysticka od tura, nie?
Mhm.
Potem tą blachę też musimy zdjąć, nie? Hej.
Bo tam y, kiedyś nam się po prostu już wyrobiło i nie dociągało do zimna, nie? I troszeczkę zawsze puszczało tego ciepłe, nie?
No.
Taka tam trzeba było. Zobaczymy, czy ono tam trzyma, czy nie trzyma.
To przerobimy może to zaraz, zobaczymy.
No.
No. A nie wiem, no tutaj.
Nie. Nie, nie hajtnąłem się.
Taki poważny rolnik i się nie hajtnął, kurde.
No nie, powoli. Wszystko w swoim czasie.
Żeby zdążył, żeby tylko zdążył.
No. Nie, żeby nie uciekła, nie? No właśnie.
Tyłem chyba.
Tyłem najlepiej będzie chyba, co?
Czekamy już?
O, taka, taka była sprężarka tam, nie?
Sandena, no.
No, to dobre?
Dobre są, no.
I tu była zamontowana, nie?
No.
A tu jest to, nie? Na ten, na tyle, o.
No, to się będzie zabrudzać plewami, nie?
No właśnie, jak to zrobić, żeby ono nie łapało tych plew tak dużo? Tutaj nie zmieści mi się na chłodnicy u góry chyba. Musiałbym inną.
To, y, ten skrapacz trzeba zmienić na inny i w kosz tam, gdzie są te pozostałe chłodnice, tam go trzeba umiejscowić.
Aha.
No, bo znajomy takie coś ma, takiego rekorda i właśnie yy, tam jest tak zrobione, że... Czekaj, czekaj, czekaj.
Znaczy, odpiąłeś ten?
Tak, jest pięknie.
Nie zahaczyło.
To już wypierdziane.
Od kosiarki jedynie.
Dobre są? <laughs> No ja wezmę.
To jest ciężkie, nie?
Gdzie położyć?
To masz z boku gdzieś przy tym. Tym drugim. No dobra, bez różnicy.
Widziałem ostatnio u kuli pan był.
Tak.
A możemy mówić na ty, czy nie?
No możemy, Paweł jest, nie?
No, no to Adrian. No to byłeś u kuli, widziałem jak tam kurde ekspert check był przeprowadzany, wezmę to. Też fajnego kupił, nie?
Co mówisz?
Też fajnego kupił.
No. Już to ma ogrzeć koło. To tutaj z lewej strony. No właśnie. To jest to, nie? To jest to, nie?
Mhm.
Całe zawalone, nie? Zobaczymy od razu, czy te czy wiatraki działają obydwa. Mhm. Pracują. Często ulegają awarii te wiatraki, nie?
Aha.
Tutaj akurat w John Deere'ach tak sześć tysięcy godzin, siedem wytrzymują i
No tutaj dziesięć jeszcze chodzi.
jeszcze oryginalne są chyba, no. Chociaż może ktoś się wymieniał już przed wami. No, jeden wentylator zdemontuję. Tamten. Zaraz.
Tu się zmieści na pewno?
Tak. Musi się zmieścić.
A tu jest pojedyncze.
To jest pojedyncza. A tu przyjdzie taka podwójna. Podwójny wymiennik.
I on aż tam do końca idzie i tu wchodzi wtedy, nie?
Mhm.
Gdzie trzeba te kanały chyba wydmuchać tam do tyłu, co do filtrów idą, nie? Jak już tu mamy, jesteśmy na takim etapie, to żeby to oczyścić wszystko ładnie, nie?
No. Co to tu odkręcać z tyłu filtry?
Tak, możesz zdejmować.
Profesjonalnie, nie?
Nieprofesjonalnie.
Jak to nie? Jednak nie czyścił. Jak tam, panie ekspercie, idzie montaż klimatyzacji w naszym Jeleniu?
Dobrze. Montujemy pakiet teraz chłodnic.
Teraz będzie pakiet premium już.
Tak.
Stanie się ze standardu John Deere Premium.
Parownik i nagrzewnica idzie teraz. Próbujemy
Dużo montowałeś już tej klimatyzacji w tych, tych?
w tych maszynach.
Bielonkach, no.
Znaczy rzadko się montuje, bo przeważnie są wyposażone, nie?
Mhm.
Maszyny.
No teraz, nie? Ale te starsze to nie były, nie?
No, ale mało jest tych montaży ogólnie, nie? Jeżeli chodzi o, o nowe jakieś tam klimatyzacje.
Co tam pan Marian robi?
I coś psuje zawsze.
Coś pomóc panu Marianowi? A co tu się stało, że ten jest wymieni...
Yy, tutaj już poszła ta uszczelka pod głowicą i kuźwa miska olejowa ciekła.
Uszczelka? Aha.
Jak miska cieknie, to trzeba cały silnik targać.
Ja pierdzielę, bo tak to nie da rady wyciągnąć.
Nie, jest rama skośna i inaczej.
A ja myślę, żeby tutaj taki deal zrobić. Czwórkę naszą tutaj damy, a wszystkie tam, co?
O, widzisz, to byś miał, nie?
No.
Jakby ojciec wsiadł,
O kurde.
powiedział, co, ale ta klima pomogła.
No, <laughs> klima dała konie. E, takie coś i na chłodnicę po prostu przyczepić, nie? Tamtą bizonie.
Mhm. No nie wiem właśnie.
Coś tam by trzeba by kombinować.
Coś tu będzie trzeba zamontować.
No, trzydziestka.
Weź ten wózek tutaj.
A co, wózek macie nawet do ściągania kół?
No.
Ja pierdzielę. Jak to działa?
Hmm.
Szybę wezmę.
Mhm.
Ja pierdzielę, elegancko.
Rozdzielacze.
Wycieki mamy?
Rozdzielacze, no.
Ale wiesz co, bo chociaż nie rdzewieje, jak są wycieki.
No to prawda.
<laughs> To prawda, nie?
Zaraz osuszacz przyjdzie, nie?
No.
Co, damy tak radę, czy podnosimy kabinę?
Co?
Podnosimy kabinę, czy?
Nie, na razie nie.
No twój tata zapakował tu.
No taka była, nie? Ta, ta, ta. Widzisz?
No wapko, oryginalna była, ale widzisz. No tak, nie?
No. Nie wiem. Chodź zobaczysz. No.
Dzień dobry. Jedziemy?
No jedziemy zaraz. Fajnie. Miło się współpracowało.
Mogłam ci ciuchy wziąć nad rana.
Chyba mnie skasujecie tyle, co...
No, się trzymaj za konto.
<laughs>
Konto będziesz miał wyczyszczone po, po wizycie w Agrosieci.
Konto? No. Nie, ale...
Nie będzie tak wesoło, jak będziesz wracał.
Ale fajnie, bo polecam, polecam, kurde, serwis Agrosieć z tego względu, że jest wesoło.
Jutro odbierasz czy kiedy?
<laughs> Co? Jutro?
Odbierasz dzisiaj czy jutro?
Nie wiem, mi się wydaje, że do poniedziałku jednak postoi, jak będzie zadecydowane, że sprężarka powietrza będzie wstawiona.
No nie wiem, co... Nie.
Musimy domówić sprężarę z powietrza i, i tyle.
Ale to poczekaj, to zaraz pójdę, trzeba, trzeba to wycenić przecież.
No właśnie. No ja jadę do Kazika, bo muszę mu pomóc i tyle. Jutro nagramy dalej, co będzie się działo.
Dobra, dawaj, jedziemy. A jutro o której ci przywieźć mam tu?
Nie wiem. No ja podjadę już sam wtedy chyba.
Mhm.
Dobra, to dzięki za oglądanie, dzięki pan, panu ekspertowi. Już podziękujemy, nie? Jutro będą, będzie dalszy ciąg odcinka.